Witam Was w Kotlet T V. Dzisiaj przygotujemy bardzo smaczny chleb razowy z mąki pszennej z suszonymi śliwkami. To taki jeden z bardziej klasycznych chlebów, który na pewno posmakuje Waszym bliskim. Na początku do miski, w której wcześniej wymieszałam wszystkie składniki zaczynu. Zamiast zaczynu możecie też dodać świeżo dokarmiony zakwas. Do tego dosypuję mąkę pszenną razową, czyli typ dwa tysiące. Następnie dodaję wodę, odrobinę soli, a następnie dzielę suszone śliwki na mniejsze cząstki i również dodaję je do miski. To wszystko dokładnie mieszam. Jak widzicie, masa jest bardzo gęsta. Jeżeli Wasz zakwas jest dość płynny, to warto dodać odrobinę więcej mąki niż podane w przepisie. Tak przygotowane ciasto przekładamy do niewielkiej półkilogramowej foremki i odstawiam do wyrastania. I tutaj uwaga, polecam wstawić taką foremkę przykrytą folią spożywczą do lodówki na minimum dwanaście godzin. Tam chlebek sobie spokojnie wyrośnie, będzie ładnie podrośnięty i będzie miał kopułkę, która jest bardzo ważna przy wypieku chleba. Następnie chleb wyjmujemy z lodówki i tutaj kolejna mała innowacja, nie do końca zgodna z regułą pieczenia chleba. Stawiamy taki chleb do zimnego piekarnika i dopiero ustawiamy na dwieście dwadzieścia stopni. Musimy bardzo pilnować czasu. W sumie do gotowego chleba mija około godzina i piętnaście minut. Warto jednak to sprawdzić na przykład za pomocą patyczka. Według tej receptury chleb po prostu wyjdzie na pewno każdemu z Was i myślę, że jest to dobre pieczywko na pierwszy raz. Zachęcam Was również po inne przepisy na pieczywo na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
I look around me, I can't see people passing by past me, but I'm on my knees, I'm on the ground.